Siema, siema, z tej strony ja Clown Gaming. Dzisiaj sobie zagramy z moim kolegą fajnym, on, on się nazywa Michał, więc dobra, zagramy sobie, tylko najpierw odbierzemy. Co to jest za Mortis X D? Dobra, y, najpierw sobie odbierzemy wszystko na, na początek sezonu, więc otwieramy skrzynię, skrzyneczkę. Y, tak z grubej rury zaczynamy, nie wiem czego, dobra, y, na duo zaraz, zaraz gościu, na duo gramy, zaraz, zaraz. Y, dobra, w parze. No i lecimy. Ja wbijam dziesiątą rangę na Rufsie. A on nagrywa, no, znaczy on, a on wbija na Edgarze dwudziestą drugą. Więc lecimy. Za niedługo może drugi kolega dołączy, tylko nie wiemy jeszcze, bo on może zapomnieć. Więc my się zagramy na razie s-, sami. No i tak to. Więc lecimy. Wiecie, jaki dobry jestem Rufsem, więc... On, te, on też jest dobry, bo ma star power na tym Edgarze, więc on jest dobry. Kurde, co? Czekaj, gościu, masz tu, weź to, weź to. Dobrze. Pyk, zabity. A tam są bomby. Dobrze. Dobra, dobrze nam poszło. Ty jest gdzieś bomba. Tu. Jakiś max, dobra. Dzisiaj miałem z kolegą nagrać, ale nie możemy, bo on ma w nazwie swoje nazwisko, więc nie możemy zagrać z nim. Więc na razie sobie gramy. Pyk, tutaj. No tak obijamy sobie tą szelkę. Kurde. Pyk. O nie, dawaj, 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 dobrze, dobrze. Pyk. Rip. Dobra, jestem rip. Ja nie mogę, dobra, poświęciłem się. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dawaj, dawaj, respawnij się. Dobrze, wygrana. On jest dobry tym Edgarem, to jest najlepszy Edgar ever. Dobra. A już bita dziesiąta ranga, to może piętnastą sobie wbiję, nie wiem. Dobra, tak, tak, tak. Tutaj mamy już drugi poziom, pięknie. Nie wiem, otwieramy czy... Nie, ja będę robił opening. Ty, ciekawe jak ten baz wygląda. No ładnie. Fajnie się nim gra, pewnie. Ja nie grałem bazem, więc... Nieważne, lecimy. Odcinek nieskończony, bo... Ja zagramy sobie, bo musimy dwudziestą drugą rangę wbić, więc... No.
Pyk, pyk, pyk. Dobra. On to jest za dobry, z tym Edgarem nawet. No Step Power, on jest dobry. Tu, tu jest ten Rip właśnie chyba. Spróbuję go pokonać. Gdzie on polazł? On jest tu gdzieś w krzakach, ten gościu. Tu jest w krzakach, no. Dawaj, gościu Michał, no. Dobra, lecimy z nim. O kurde, mu mógłbym dać to, ten soczek, ale... O nie. Będzie skakanko, Edgarit. Będzie skakał, więc... Dobra, chodźmy tak, ich poobijamy se. O kurde. Skacze już na mnie. Dawaj go. Dawaj, Michał, go. Lecimy. Dobra. Kręciołek. No i lecimy dalej. Dawaj, dawaj, soczek tu masz. Rzuciłem ci. Kurde, bie... Ból tu idzie, najgorzej ból. Jeszcze sześć perków przez ból. ból. O kurde, słaby wypi. Dobra. Kurde, no. Mogłem tam zostać. Nie strzelać. O nie, o nie, o nie. Kurde, nie. Mógł nie zbierać tych perki psów. Dobra. Ale lecimy dalej. Dawaj ponownie, gramy, gościu. Czego nie gramy ponownie? No dobra. No nie, nie dużo mu zostało do tej dwudziestej, dwudziestej drugiej rangi. Za chwilę kolega dołączy i będziemy wbijać też jakąś rangę, nie? To jest taki odcinek, że sobie tylko gramy, nie? Że opening nie będzie, tylko po prostu granie będzie, nie? Wiem, że może trochę ludzi nie lubi takie nagrywanie. Bardziej lubi chyba openingi, nie? No ale to jest taki po prostu odcinek, nie? Nagrywanie, normalny odcinek Brawl Stars, więc no. Taki najzwyklejszy. Dragon, kurde. Rzucamy im czy nam? Nam chyba, dobra, mu rzucę. Bierz. Ha, co tam, Amber? Siu. Siu. Kurde, co ona odwala, nie? On jest za mocna. Dawaj, dawaj, bierz to, bierz to.
Nie, co? Ja chciałem tam do góry i się nie na dół. No o co chodzi? Dobra, on jest dobry, bo on nie zabiera tych perki psów. A nie, że oni przez całą grę nas będą gonić. Dobra. Nara. Nie ma was. Kurde, się wystraszyłem. Dawaj, dawaj, gościu, bierzemy go, no. Czy to jest ten Karl? Co? Nitarip. Wygraliśmy. Śmieszna gierka, nie? Sobie tak wygrali. O ty, nasz kolega gra. To już musimy na, na zadymę iść. Dobra. Ty, trafił nową postać, co? Dobra, napiszę mu, że my nagrywamy. Już, już, już nagrywam. Dobra, no. My już nagrywamy, gościu. Trafiłem pampę. Pewnie napiszę tak. Każdy tak napisze. Trafiłem pampę. <laughs> dziesięć gemów plus dziesięć. Trafiłem. Jezu, ja wiedziałem, że to napiszesz. Z, z pierwszej. Z pierwszej skrzynki w karnecie. No dobra, to. O. Nie wiem, napiszę plus jeden tak po prostu, nie? Jeden plus. Dobra. Dawaj, gramy, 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 gramy. Gościu, no dawaj. Dobra, musimy jakoś wygrać tę grę. A, dobra, może za niedługo zrobimy jakiś chowany, nie? O kurde, ja nie mogę, ty. Dawaj, mister P. Lecisz. Kurde, co to ma być? Czego? Aha, bo jak się odrodzisz, to masz mało strzałów. Ja bierę, gościu. mister P, nie. mister P jakiś.
Dobra, ryjemy się. Kurde, bym strzelił już tego gola, nie? Ja nie mogę. Ko- no. Się stało tak. Ej, coraz gorzej nam idzie, jak mamy kolegę trzeciego. Bo nie umiem grać. Na zadymy wiecie, że umiem, ale ja umiem solo na zadymę, czyli sam na zadymę. Kurde. Ja tak bardzo z randomami umiem grać. Ja nie mogę. Dobra, lecimy. Water sok, bierz. Soczek. Dobrze, dobrze, Michał, dawaj, dawaj, dawaj. Jaki on jest zajebisty, widzicie tym Edgarem? Co on ich porobił? Dobra, jesteś Riprico. Co? Jak? No jak? Co nie, no z tym gościem to nam słabo idzie. Ja się wkurzyłem. No. Czekaj. Kurde, zero pucharków. Zagrał pierwszą grę, zero pucharków, kurde. Dopiero do, do tego czasu nam dobrze szło. Szło. Szedło, nie wiem. Nie umiem mówić. Nie, czego on jest offline? Off, offline, no. Dobra, wy, wywalamy na chwilę. No i sobie zagramy w parze. No i zagramy sobie. Tak po prostu sobie zagramy, bo go wywaliło, to jedną rundeczkę sobie zagramy, więc no, tak sobie zagramy. Pyk, pyk, pyk. Skrzyneczka, pyk, pyk, pyk. Pięknie rozwalone skrzyneczki. O kurde, ty. Co nas atakujecie? Babki nas atakują. O nie! Lag, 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 mózgu miałem. Dawaj, bierz perki, psy. Jum. Dawaj, bierzesz i lecimy. Tam jest El Primo. Nie, El Primo. Aha. Co El Primo odwala? Czego na hita już mam. Chyba.
No spróbuj uciec. Ja nie mogę, co to jest za gościu, nie? Dobra, lecimy. Już chyba jest kolega, nie? Czy nie ma go? Nie ma go jeszcze, o co chodzi? Może już musi iść, czy coś. Kurde, dobra, no to nagrywamy dalej. Przeglądanie misji, no przeglądam sobie misję. Dobra, no to gramy dalej. Odcinek, z, nie wiem, nie wiem, tak szesnaście minut będzie trwał, czyli za trzy minuty. Bo my już trochę nagrywali, nie? A tak to poza odcinkiem sobie jeszcze zagram z kolegą, nie? No ja nie mogę, no. Dobra, zabita, no. W końcu. G G jakiś, dobra. Tu jest G G. G G. Kurde, nie, ja muszę go bić, żeby sobie nabić ulta. Typie. O nie, ja jestem R I P. R I P Clown Gaming. O nie! Dobra. E, tylko niech se zabierze tego powera, czy co? Nie wiem, soczka. Niech se zabierze. Bierz. Dobra. No i lecimy. Taki. Bo on powinien so soczka zabrać, bo on ma więcej power cubesów, więc on będzie lepszy. Ja se rzucę teraz soczka. No dobra, rzucę. O nie! Dobra. <laughs> Haha, Nani! Zwala, nie? Dobra. Nawalamy w niego. Wszystkim, co się da. Widzicie, jak w niego nawalamy? Byrona to jest. Dobra, bierzemy go. <laughs> Co to było? Dobrze nam poszło, dobra. Piękna gierka. Gramy jeszcze, czy nie? Dobra. Przepiękna ta gierka była. Ty, dzisiaj zdobędziemy dziesiąty poziom może. Ale nie na filmiku już. Dobra, gramy. Tak ostatnią gierkę. Czy już musisz lecieć? Lecieć.
Co ty piszesz, gościu? Gościu, pisz szybciej. Dobra, co tam napisałeś? Co on tam pisze? No nie widać, żeby coś pisał. Może mu się coś robi. Dobra, bo pewnie mu się coś... Nie wiem, klawiatura, że na przykład tak naciśnie. I tak. No, i tak coś pewnie robi. Zrobił. Dobra, no dawaj, gościu, pisz, bo mam zaraz filmik, no. Co? Jak? To kup se karnet. To kup. To... Czekaj, kurde, ja nie umiem pisać. To kup se. Aryny, e. To kup se karnet, gościu. A może tyle gemów? Ci mama kurde kupiła. Ty dużo hajsu straciłeś. Czekaj. Coś tu będzie czterysta? Co? Nie wiem, gościu. E, no będziemy tu pisać, gościu, a my chcemy grać. Widzowie się pewnie już nudzą, nie? Dobra, musimy, gościu, grać. Napisz sobie. Gramy. A nasz kolega nie gra. Pewnie może na coś jedzie, czy coś. Dopiero jak będzie nowy, bo bus jest niefajny. O. Bus jest fajny dla mnie. Chwila, gościu, ja sprawdzę buza. Czyli baza. Sprawdzę baza. Aha. No baz jest totalnie głupi teraz. Są dwa, ale on jest głupi, no. Nie no, fajne, nie, nawet fajne. Nawet.
To graj, gościu, bo dwadzieścia minut już będzie. Dobra, robię cięcie. Dobra, ostatnia gierka leci na, na klejnotach, więc no. Lecimy, jak przegramy, to przegramy. No i tak. Może nawet dwa odcinki dzisiaj z kolegami sobie nagram, bo tylko nie wrzucę dzisiaj dwóch, tylko no, na, na, na później będzie odcinek. Czyli na jutro na przykład czy coś. Dawaj, no kurde, co to jest? Koletka, co tu wjeżdża, nie? Na hardzie. Kurde, co to ma być, to Max? Co to miało być? Ta Max to ono odwaliła, nie? Dobra. To koniec gierki, bo kurde, już dwadzieścia minut, dwadzieścia minut jest. Dobra, no to ja się z wami już żegnam, no i cześć.